Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda. Dzisiaj nagrywam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, będziemy sobie grali na mapach widzów. Tak jest, kolejny odcinek map widzów. Jeżeli chcecie kolejny odcinek, moi drodzy, to zostawcie pod tym odcinkiem trzy tysiące łapek w górę. Jeżeli będzie trzy tysiące łapek w górę, no to od razu nagrywam kolejny odcinek, więc zachęcam do zostawienia łapeczki w górę oraz zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, aby nie przegapić, moi drodzy, żadnego odcinka. Oprócz tego, jeżeli chcecie, aby wasza mapa była w kolejnym odcinku, musicie wbić na mojego Instagrama, link jest oczywiście podany w opisie i tam w wiadomości prywatnej wysyłacie mi swoje mapki. I ja oczywiście najciekawsze wybieram na odcinek, ale dobra, dzisiaj już przechodzimy do odcinka, będą w sumie cztery mapy. Taką mamy pierwszą, pierwszy raz mamy mapę na Bounty, więc to jest ciekawe. Yy, No i my już przechodzimy, moi drodzy, do giereczki. Dobra, więc gramy tutaj na kruki, let's go, zobaczymy, co, moi drodzy, uda się tutaj zdziałać. Mapa jest mega, mega dziwna, powiem wam. Bardzo, bardzo dziwna, wszędzie teleporty, bounce pady i tak dalej, więc jestem ciekaw, jak sobie poradzę na tej mapce. Dosyć taka zwariowana, że tak powiem, mapka. Jeszcze w sumie takiej nie było, chociaż w ostatnim odcinku była taka podobna, że też było tak w miarę wszędzie coś y, poustawiane, ale nie aż tak jak tutaj i nie było jeszcze żadnej mapki na Bounty, co ciekawe. Y, Pierwszy raz w ogóle są mapki na trójki w dzisiejszym odcinku, będzie również za chwileczkę mapa na Heista, a potem już będą na Showdowna. Y, Więc tak to będzie wyglądało. Na razie mam jedną gwiazdkę, okej, on tutaj jest. Będzie mnie obijał. Minuta dwadzieścia pięć, no jak on będzie się kampił, to będzie troszkę ciężko. Spróbuję go ra- trafić, dobra, nice, on też mnie trafił, ale przynajmniej wiem już, gdzie on jest. Dobra, on też wie, gdzie ja jestem i jeszcze mnie mocniej obił niż ja jego, więc niedobrze. Okej, mam sześćset H P, ja mogę sobie cofnąć, w razie czego mogę podjechać, on ma tylko jedną tarczę, ja mam jeszcze dwie, więc to tyle spoko. Okej, nie trafiłem go niestety, on może przejść tutaj bokiem. Co jakby do niego skoczyć, moi drodzy, co jakby do niego skoczyć, czekajcie. Tu są teleporty, okej, on skacze, on skacze do mnie, siema byku, co tam u ciebie, gościu, ja też sobie skoczyłem na drugą stronę i co teraz zrobisz? No nic nie zrobisz, jeszcze cię porobię, dobra, nie, chyba go nie porobię i on mnie prawie porobił, szczerze mówiąc. Ojej, to było słabe trochę, to było słabe, niechcący skoczyłem tak naprawdę. Dobra, trafię go. Jak? Co? Dobra, no nie, no jak go nie dobiję? Myślałem, że go już dobiję. Najgorzej, trzydzieści sekund do końca. Dawaj tutaj, byku, jak on skoczy, to przegra generalnie, bo on już nie ma tarczy, ja mam jeszcze tarczę, więc wszystko zależy od niego. Dobra, siema gościu, nie macie, no i gratulacje. Wygrywamy sobie giereczkę, piętnaście sekund do końca, no nie ma szans, że on tutaj zdąży. Nie ma szans, że on tutaj zdąży mnie porobić. Nie ma takiej opcji, chociaż ty, porobił mnie. Porobił mnie, co jest? Dobra, niedobrze.
Niedobrze, chodź tutaj, nie zdążę już, nie zdążę już. No niestety, nawet nie wiem, gdzie on był. trzy trzy, no cóż, remis, tak to bywa czasami. Mm, czy chcemy? A dajmy, że pozytywna ocenka mapki, dobra. Teraz przechodzimy do kolejnej mapy. Jest to również mapa od tej samej osoby na hejście, więc zaraz zobaczycie, jaka to jest mapka. Dobra, moi drodzy, mamy już mapkę na hejście, tak ona wygląda. No i moi drodzy, to jest to samo co na Bounty, również wszędzie teleporty, bouncepady i tak dalej, więc jestem ciekaw, co tym razem on wymyśli, jaką postać gramy. E, jaka postać, byczku, niech nam napisze, bo w sumie nie wiem, na jaką postać możemy tutaj zagrać. Zobaczymy, co on ciekawego wymyśli. E, B, o kurde, na B mamy tu grać? Jak ty chcesz grać na B na hejście, no ale dobra, niech ci będzie. Nie ma szans, że któryś z nas rozwali safe, bo B jest mega ciężka generalnie do rozwalania safe'u, ale czekajcie, jaki ja mam star power. Yy, Okej, niech będzie. Spróbujemy, może mi się uda, moi drodzy, ale raczej, raczej nie uda nam się nikomu z nas wygrać. Znaczy, zobaczymy po prostu, kto zada więcej damage'a, ale na pewno żaden z nas yy, po prostu nie wygra jakby tego. No bo, okej, ja już obijam sobie na spokojnie. Safe'ik. Czekajcie, a co jakbym zrobił tak? O, i teraz bym się odsunął. Nie trafiłem już tego, najgorzej. Dobra, on ma osiemdziesiąt, siedemdziesiąt dziewięć. Ej, on wygrywa, jak? Jak on może wygrywać? Czemu to nie trafia ten, tego sejfu? Co jest? Dobra, nieważne. Obijajmy dalej. Obijajmy dalej, ale przegram to, serio. Przegram to, bez sensu jest ta mapa akurat. Bez sensu jest ta mapa, powiem wam. Dobra, teleportnijmy się do niego. Siema, gościu. Nie trafił mnie jeszcze. A, taki jesteś, że mnie chciałeś jeszcze trafić na save tym ładowanym atakiem. Nie, nie, nie dam się tak łatwo, gościu. Co ty sobie myślałeś? Nie ma tak łatwo. Co ty, gościu? Nie wolno tak. Dobra, teraz my sobie obijamy jego save. Proste, że tak. Okej. Niech on sobie tam stoi. Chociaż on będzie atakował na safe. My mamy osiemnaście procent. To jest nie fair, jego mapka jest jakaś oszukana. Nie no, masakra. Nie uda mi się. Serio? On mnie jeszcze porobi. Nie porobi mnie. Nie trafił. Dobra. Nie! Bez sensu. Bez sensu jest ta mapa na B generalnie. Bez sensu totalnie. Ja nie wiem, jak on mi zdjął tak szybko ten damage, ale nieważne. Nie udało mi się wygrać. Przechodzimy do kolejnej mapki. Dobra, moi drodzy, jestem już z kolejną osobą. Zobaczcie, mamy taką mapkę. Jest to mapa Zigzag. Bardzo ciekawie wygląda, moi drodzy. Spodobała mi się, taka nietypowa generalnie, więc dajcie ocenki w komentarzach oczywiście każdej mapce, więc y, możecie tam oceniać. Były pierwszy raz mapki do Bounty oraz do Haste'a, teraz mamy kolejne dwie na solo, moi drodzy. I jaką gramy postać? Broki. Okej, niech będzie, że zagramy na Broki.
E, już szukam tutaj Broka. Broka mam chyba trochę wyżej. Okej, jest jeszcze ten nowy gadżet oczywiście do Broka. Oraz wyszedł, moi drodzy, nowy gadżet do Nity oraz do Kiełka. Więc dajcie znać w komentarzach, czy chcecie odcinek z testowania tych dwóch gadżetów, do Nity oraz do Kiełka. Dajcie znać, w sumie możemy coś takiego zrobić, dlaczego by nie, więc napiszcie w komentarzach, czy wam coś takiego pasuje, moi drodzy. No i dobra, lecimy, czekamy aż on da ready i startujemy z gierką. Dobrze, moi drodzy, więc startujemy, gramy oczywiście Brokiem, zobaczymy, jak mi tutaj pójdzie dwie skrzyneczki na początku. Oj tak, teraz powinno to iść bardzo ładnie. Okej, tutaj jeszcze w ogóle są takie jakby wysepki na tej wodzie. Jestem prawie pewien, że Dynamike'em, jeżeli rozwalimy te czaszki, to dałoby się tam wskoczyć i potem by, mielibyśmy troszkę problem, żeby stamtąd uciec. No ale cóż, śmiesznie by to wyglądało, jakby ta mapka została dodana do gierki i by można było grać na niej o pucharki. Wtedy było naprawdę bardzo, bardzo śmiesznie, jeżeli byśmy na niej zagrali. Okej, on przejdzie tutaj dołem, tak mi się wydaje przynajmniej. Aha, no wiedziałem, że on tam będzie szedł. Dobra, ja sobie rozwalę to. Cyk, mamy cuba. I gdzie on tutaj idzie? Będzie tutaj szedł dołem? Czy gdzie on jest? Nie wiem, może on poszedł rozwalić jakiegoś cubesa. Tak, rozwala tutaj cuby. Okej, nie dostał niestety, szkoda. A ja dostałem. On dostanie teraz? Nie dostał znowu. Teraz również nie dostał. Trochę lipa. On ma siedem cubów, ja mam sześć. Ale postaramy się go podjechać. Lecimy tutaj krzakami dookoła. Generalnie bardzo ciekawa mapka. Okej, ja sobie na szybko wjeżdżam w niego. No i wyjaśniony. Bardzo ładnie, moi drodzy. Udało mi się go pokonać pięknie. Mamy winka i przechodzimy już do ostatniej mapki. Dobrze, moi drodzy, więc jesteśmy już z kolejną osobą, a dokładniej ta sama osoba co przed chwilą, lecz na drugim koncie. I mamy tutaj taką mapkę, również bardzo ciekawa. Fajnie ona wygląda, moi drodzy. Piszcie oczywiście ocenki w komentarzach. No i co, my zaczynamy, na jaką postać tutaj gramy? Emz. No to zagramy sobie na Emz, zobaczymy, jak sobie tutaj poradzi przeciwko mnie. Ja już sobie tutaj wybieram Emz. Mamy oczywiście srebrną Emz, która w tym update'cie ma trochę lepszy, poprawiony wygląd, moi drodzy, ponieważ właśnie bardziej się świeci ten skin i mi się to mega podoba. Bardzo fajnie, że coś takiego dodali, no bo zresztą ten skin jest dosyć drogi, dziesięć tysięcy golda, jakby niczym się nie różnił, jedynie kolorem. A teraz fajniej to wygląda, okej, mocno dostał, ja też mocno dostałem, szczerze mówiąc. Spróbujemy go troszkę tam przycisnąć w tej strefie jakby gazowej naszej. Dobra, dostał przed chwilą. Nie oddam ci tego cuba, byczku, nie oddam ci cuba, nie ma tak łatwo. Okej, siedemset H P, mocno go biłem, on się jeszcze tepa. Gdzie on się tepnął? Ty, ja myślałem, że on się tepnie tutaj obok mnie, on się tepnął gdzie indziej. Tutaj się tepnął, o kurde. Na dół się tepnął, tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Okej, chodź tutaj, byku.
O, o, troszkę mnie obił. Troszkę mnie obił. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Dobra, pokonałem go, sześćdziesiąt H P. sześćdziesiąt H P udało mi się go pokonać, więc fartem, ale udało się pokonać. Dajmy mu tutaj oczywiście pozytywną ocenkę. Ja również, moi drodzy, mam fajną mapkę. Zaraz wam ją pokażę. Chwilka, moment. Zobaczcie, tutaj mamy mapmakera i to jest ta mapka na haste'a, którą y, samemu budowałem na live'ie niedawno. Y, już wam ją pokazuję. Chwilka, Friendly Games i wchodzimy sobie tutaj. Mamy, tak ona wygląda. Nie jest ona jakaś skomplikowana, ale jest y, jakby zrobiona po to, żeby mogła być w gierce. Jest trochę pusta, owszem, ale bardzo łatwo można rozwalić save właśnie tymi teleportami. Więc ja ją już zatwierdziłem, zobaczymy, czy zostanie ona dodana. Raczej wątpię, ale może akurat zobaczymy. Jeżeli wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę, subika na tym kanale, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Ja już wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się, cześć!